Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
To o, o Azizę, nie? O Azizę.
Ta. No ogólnie to jest ten świat przedstawiany, co nie?
Nie. Nieprawda.
Nie.
Mi się wydaje, że nie. Czemu nas dogania?
Też tak myślę. Bo przecież mamy tego moda, że Google dodają prędkości.
A no tak, <laughs> zapomniałem o tym modzie.
Bo sam robiłem. Sam robiłem tego moda.
Zapomniałem o tym modzie. O, nasionko.
Dobra, nie flexuj się.
No i nas przegoni.
Teraz nas nie zgoni.
Ten mod powoduje gigantyczne lagi, ogólnie nie pobierajcie.
Ta. Zepsuje wam światy, zrespi wam Antliona w jesień.
<laughs>
Ale pewnie by tak było. A, no to fajnie posprzątane.
No, takie quality porządki.
No turbownik miał to posprzątać, no to wiadomo, że jest nawalone.
Widać, widać jak posprzątane.
Posprzątał po swojemu.
<laughs> No mówiłem, że nie było budżetu na siekierę czy
<laughs>
Ale czy, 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 czy
coś.
No tak.
on właśnie spalił drzewo, które tu było do ozdoby?
E, możliwe.
Tak on to zrobił.
To było do ozdoby.
A, no to beka.
Ta. No ogólnie tutaj mamy bazę na oazie, którą Iceman zbudował w sumie po nic, bo z niej nie korzystamy.
Jest tutaj farma chwastów.
Tak podszedł.
A kurnik!
Chciałem właśnie kogoś zbejtować, że tam podszedł. <laughs> Ale akurat jest ta... Jest y, zima, to mu nic nie będzie.
Zima.
I właśnie.
Ta. W, w sumie chodźmy szybko pokazać ten Pig Kinga, zanim spadnie śnieg. Bo jak znam życie, jak nie chcemy, to spadnie od razu.
No. Proste. On nas dogania pomocy. To jest nielegalne.
Nie dogania, bo nie ma tej czapki.
Oła.
<laughs> Wyobraź sobie, jakby meteory teraz leciały z nieba przez te komary.
No, meteoryty mogły spaść, no, ale na szczęście mamy dużo sanity.
No, te meteoryty potężnie niszczą.
To nie spadło. Oj, oj. O, świetliki. I w sumie można tak nasrać świetlikami po całej drodze.
Ej, w ogóle ten cytat.
Ta.
My throats run crystal clear, a ty masz kryształową koronę na łbie.
A, nie, to nie tak. A, to ją muszę ściągnąć.
Jak Sanity se opisywałeś.
To jest to.
Zarąbisty zbieg okoliczności.
Ej, mam nadzieję, że nam Beryl tu nie przyjdzie.
O, misiu!
A nawet jeśli to co, on nawet nie ma tu co zniszczyć.
No nie wiem, no mnie na przykład gonił przez dwa dni.
No, nas może zniszczyć.
O, tam jest.
Siema, grubasku.
O, no jest, widać.
Siema, Pig King.
Ja mu dam węgiel, żeby mu było ciepło na zimę. Dary. No, Abis w kogo.
Jak stonoga Kononowiczowi.
Przestań Abi.
Dobra, w sumie teraz byśmy mogli ten pokazać, to, to, to jakby to nazwać.
No nie, mapę włączyłem.
Strefę do walki z psami? Coś takiego?
Zaspoilerowałem, sorry.
Dobra, no to chodźmy w sumie.
Mapę włączyłem. Wcale nie ma minimapy w górnym rogu.
To się wytnie.
<laughs> Taki kwadrat się da.
Minimapę też się wytnie.
Taki kwadrat i plus osiemnaście. <laughs> To jest plan.
S? Tak trzeba żyć. O i ogólnie Icemana nie ma wśród nas, bo nie przyszedł, jak zwykle.
No, baty.
Oczywiście za budowę dróg odpowiada socjali- Socjalistyczna Republika Radziecka czy coś, więc...
<laughs> Wiesz, że to idzie na YouTube'a, nie?
Okej.
Ale dobrze, Maciuś.
Więc wszystko jest tutaj cud malina, nie ma na co narzekać.
Jak mi ten film...
Yy, komunizm zdecydowanie działa.
No i to jest murowane ogólnie z kości, z kości dzieci to jest murowane.
Jak ja dostanę bana za ten film za dwa lata, <laughs> to was zabiję.
No i tutaj ogólnie się psy zabija.
No jak, to jest YouTube, tam, tam socjalizm popierają, chłopcze, nie znasz się.
Tak, tam się psy zabije. Tam się psy zabije, ale ja zamarzam.
Jakbyśmy powiedzieli coś o innym panu, to wtedy byłoby nieciekawie.
O, ukradnę.
No i tutaj jest ogólnie nasza piękna baza, jest.
O tak, personalne magazyny.
Bo ja ją
Pro nie
Ja,
budowałem, dlatego jest piękna.
zaglądaj do czyjegoś innego.
tak. Nie wolno zaglądać do skrzynki Maciusia, bo tam są...
Chciałem Icemanowi ukraść te Milstone'a za, za karę.
Nie wolno zaglądać do skrzynki Maciusia, bo tam są itemy bez skinów.
Bo tak, bo tam jest milion tych go- gogli.
I są itemy bez skinów.
I kolekcja macek.
I, i są gogle Walkstaffa. No i ogólnie to w sumie tutaj mamy koelefanty.
<laughs> Google Box.
Tu, tutaj jest farma świń. E, strefa lunarna.
Ale brzydko te karaty się posadziły obok siebie.
Jest, no bo poprzednie krawaty zebrała Abigail. Tutaj są te suszarki, buflosy.
O, i z bardzo oczywistą tabliczką.
Teraz, a i teraz w sumie chodźmy tędy, co nie? No tutaj są ogólnie kukły, też personalnie oznaczone tabliczkami. Tutaj są farmy. Tutaj ogólnie przynieśliśmy z jaskiń ponad tysiąc kamiennych turfów i zostało ich jakieś sto pięćdziesiąt.
Ja przyniosłem.
Przynieśliśmy.
Ja przyniosłem, sam zapierniczałem.
Przynieśliśmy. Mówiłeś coś o socjalizmie chwilę temu, więc trzymam się tej wersji.
No tak, drogi były socjalistyczne, ale, ale...
O, jeszcze się flexuje skinem, proszę bardzo.
Tutaj mamy farmy ogólnie. Y, tutaj były te ptaki od eventu z Walkstaffem, tylko je zagłodziliśmy na śmierć.
Tak, ale niestety nie, nie dbali o zwierzęta. Ci ludzie nie szanują zwierząt.
Ale Wendy bardzo ładnie o nich mówi.
Tu, tutaj mamy kompostowniki ogólnie też.
No i tutaj ogólnie mamy też las lunarny, który tak jakby ma udawać to, że tak jakby kawałek tego księżyca spadł też tutaj, w ten las i częściowo jest zmutowany, częściowo nie. Dlatego są tutaj też zwykłe drzewa. No i tutaj jest ogólnie zejście do jaskiń, na którym Maciuś debil zasadził drzewo.
Weźcie się przesuńcie.
Nie ja, ja tego nie sadziłem, samo się posadziło.
Yy, na mapie tutaj jest yy, owo zrobione właśnie z tym zejściem. Niestety to jest yy, takie... Samo to wyszło, nie było planowane, więc trochę, no... Trochę źle. Wcale Fro kiedyś nie zaatakował drugiego Siotiusa i się dwa biły między sobą. To też takie ciekawostki.
No. Wiesz, że mnie kusi, że zrobić to teraz.
Matkę ci zabije wtedy.
Twoja stara. Ogólnie to chyba wszystko już pokazaliśmy, co nie?
Może ona też ją zabije. Mm. Czekaj, mapę spoileruję. Jeszcze możemy iść na <laughs> lunarną, bo tam mamy dużo rzeczy.
No tam mamy bardzo dużo rzeczy. Bardzo, bardzo dużo rzeczy.
Krababcie możemy odwiedzić.
Tam nikt nie był oprócz Fro i ciebie.
Wiesz, że nawet nie mamy łodzi, bo ją zatopiłem.
Kto kierowcą, kurde, jest?
Ale ja to zrobiłem specjalnie, żeby ją zutylizować, bo i tak z niej nie korzystaliśmy.
No wiem. Ale kto kierowcą jest?
I ogólnie jeszcze mieliśmy, mieliśmy łódź z trzema żaglami z Malbatrosa, ale nie wytrzymała swojej mocy i uległa zniszczeniu.
O, destrukcja.
To w sumie, żeby się można było żegnać czy coś. De facto.
Yy, hmm. Jeszcze możemy farmę pająków pokazać, naszą świetną. Wcale nam nie...
A no, zapomniałem o niej.
O, psy idą.
Tak, wcale jej nie porzuciliśmy na sto dni, po czym tam nagle pająki zaczęły przejmować kontrolę.
I wcale to nie było tak, że królowa się posadziła w statuetce i, i wyszła z niej. Ale idą psy, to musimy... No. Dobry timing.
Hmm. Tu jest około pięciuset szyszek. A nam jest zimno.
Nie. Mów za siebie.
Gdzie tam?
Hmm.
O, dobra. Masz szczęście, że te szyszki nie są każde oddzielnie, bo by strażak nam zlagował cały serwer na zawsze. Wow, to mi H P zabiera.
Ogólnie swędziało mnie też, żeby Weather Pane'em rozwalić dziewięć staków Stonefruitów naraz i zlagować serwer na pięć minut.
Znaczy, ty to zrobiłeś, ale okazało się, że Weather Paint ma ograniczenie, jeżeli chodzi o właśnie...
Ale ja tego nie zrobiłem Weather Pane'em, my to tylko prochem robiliśmy, a Weather Pane'em działa to normalnie.
A prochem.
Mogę ci to pokazać potem. No proch rozwali tylko max stack niestety. Ale Weather Pane działa normalnie, więc git.
O. O, dobrze, że mam duże sanity, bo teraz meteoryty nam tu spadły.
Ogólnie te psy tutaj wbiegają tylko dlatego, że się nagrywa. Normalnie nie wbiegają, bo jest zablokowane figurą. Dobra, to w sumie możemy pokazać tą farmę pająków.
No te pająki. O, podniosłem Monster Meata, zanim skoczy do Wormhole'a. Też tak można. Ej, korona by nie wytrzymała następnego skoku, to dobrze, że nie musimy jeszcze gdzieś tam nic pokazywać.
<laughs> W sumie tak.
O. O, już ma, nawet mama sobie chodzi.
No, tutaj się dzieją ogólnie fajne rzeczy z tymi
Uuu.
Abi...
pająkami.
Kill it with fire!
Chodź, Abi. Albo dobra.
Dobra, to w sumie już możemy kończyć jakby.
Nie, na końcu będzie, wiesz...
Zwłaszcza, że ktoś mi ukradł Thermal Stone'a, co nie?
Mi się popsuł. Nie, na końcu musi być śmierć siostry.
No, a mi ktoś zabrał.
Tak właśnie umarła Abi. Została zabita przez królową pająków.
W sumie chyba Maciuś mi zabrał, bo mieliśmy dwa Thermal Stone'y w bazie pod koniec lata, a on nie grał latem.
dwadzieścia siedem H P ma. Zjedz to.
Hmm.
<laughs>
Zjedz. No.
Sam to zrób.
Dobra.
W sumie to możemy już iść z tej farmy.
Dobre mięsko. <laughs> Czemu tu się wszystko pali?
Fro podpalił, bo mu zimno było.
Patrz, też ci poświecę moją latarnią.
Bo mi ukradłeś Thermal Stone'a.
Poświecę latarnią. Tu nie przejdziemy, koledzy.
Fajnie, że najwięcej się pruł do wszystkich, że kradną mu Thermal Stone'y, po czym sam ukradł wszystkim.
No. Ja mam w, w tym w skrzynce chyba. O.
O! Dobra, na tym możemy zakończyć.
W sensie powiedziałem wszystkim, bo był jeden Thermal Stone w bazie i on jednego ukradł.
No.
Więc ukradł tak jakby wszystkim, bo to był wspólny Thermal Stone.
Ale to znaczy, że też był mój.
O, właśnie i, i ogólnie jeśli ktoś na tym nagraniu znajdzie pantomimiczne wiosło, to dostaje eleganta. S.
Dokładnie tak.
Nawet ja nie wiem, gdzie żeście je położyli.
Zamknij się. No, no tak, ktoś znajdzie pantomimiczne wiosło, gdzieś leży na, na tym, na ziemi, to dostanie eleganta. Najgorzej jak będę musiał szyć eleganta, bo żadnego nie będę miał do wydania. No.
Ale nie możesz uszyć eleganta, którego można sprzedać jeszcze.
No, no i przecież nie możesz ten...
A, no to najwyżej
Musiałbyś kupić.
Trzeba z jakiegoś z rynku Steam.
kupię. To najwyżej kupię jakiegoś za złotówkę. Tam była jakaś włócznia za trzy złote.
Najwyżej ja mogę ufundować. S.
Każdy się złoży.
Dobra, ale teraz powiedz, gdzie to wiosło jest, to ja chcę wygrać tego skina.
Tak, każdy da...
Nie ma. Yy, uczestnicy tego serwera nie mogą.
No, a tak ogólnie to w sumie, żebyśmy się mogli żegnać. No i teraz rozwalenie Stonefootów z bani na koniec.
Mi się wydaje, że najlepsze zakończenie to będzie takie.
O!
Też tak sądzę.
Zew taką dziewczynkę.
True.
Możemy się żegnać. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Oj, to nie to. Czy tu umiera z głodu?
Nie. To było uszykowane już wcześniej.
Chwilę, co dzisiaj jest? Sobota.
Od początku zamierzałem rozwalić tą szuty z bani. S.